I to jest, proszę Państwa, najpiękniejsze. Czas na odcinek. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Ale tu pięknie. Odpoczynek, ciepła herbata i ruszamy dalej. Zaczynamy, proszę Państwa, schodzenie. Jak widzicie, inna kurtka. Wiecie, co nastąpiło na szczycie. Niektórzy to widzieli, jak byłem z Rogerem na Ćwilinie. Także suche rzeczy to najważniejsze. Herbatka wypita, coś tam zjedzone i schodzimy na przełęcz pod Księżą Górę, a potem już do Wiśniowej. O kurwa. Ale bym zleciał. Ale to jest takie ostre zejście teraz. O matko. No proszę Państwa, na szczycie szliśmy szlakiem niebieskim, zielonym i żółtym. Żółty nam sobie odszedł po jakimś tam czasie. Dołączył czerwony, który idzie ze Skrzydlnej, ale na sam szczyt Ciecienia nie wchodzi. I szliśmy niebieskim, zielonym, czerwonym. Zielony i czerwony do Szczyrzyca, a my niebieskim idziemy dalej. No i proszę Państwa, w tą stronę też dotarliśmy do takiego miejsca, gdzie jest jakaś bardziej otwarta przestrzeń. Może nie aż nie ma tutaj polan, ale jest. Bo popatrzcie, on śnieg po kolana. Widzicie? Wchodzi, ponad kolana wchodzi śnieg. I taka droga nam się zaczęła tutaj. Jest jeszcze przed nami. Ale fajnie jest. <laughs> Fajne uczucie, jak się zagłębia człowiek w śniegu po kolana. O, tutaj troszeczkę mniej, ale za chwilę znowu będzie wejście. O, tu jest mniej, bo tutaj drzewa zasłaniają, a tu nagle trochę więcej.
I dotarliśmy, proszę Państwa, do przełęczy pod Księżą Górą. I ona znajduje się tu, tu jest Księża Góra. Tu mamy szlaki niebieskie w lewo, w prawo. Tam mamy szlak żółty do Szczyrzyca, bo ten szlak żółty się niegdyś tutaj właśnie zaczynał i szedł do Szczyrzyca. A ponieważ pomyśleli, żeby puścić go tutaj, w dół, w stronę Wiśniowej, zaraz nim pójdziemy. To jest pierwszy raz, kiedy będę szedł tym szlakiem, bo to jest zresztą bardzo nowy twór. Zresztą to widać, prawda? Bo brakuje czwartej tutaj tabliczki w stronę Wiśniowej, więc jest to bardzo młody i nowy twór, jeśli chodzi o ten szlak żółty. Te szlaki tutaj już wyblakłe, a ten nowy, no to wiadomo, może ma z pół roku, może z rok. I zaraz zobaczę, jak tutaj z tym zejściem, ale to zejście już będzie pewnie mniejsze, bo tu tym głównym pasmem szliśmy, było fajnie. No co, chwilka odpoczynku, naprawdę chwilka i ruszam w dół do Wiśniowej. No i co, proszę Państwa, szliśmy tą szlakiem żółtym, ładnym szlakiem żółtym. Minąłem czwórkę Państwa, którzy wybierają się na Ciecień, ale właśnie idą wariantem żółtym, pewnie będą schodzić wariantem zielonym, czyli wybrali tą dłuższą wersję trasy. Oni akurat nie, każdy miał przyczepione ratraki, na ratrakach szli. No ciekawe to jest zejście, oczywiście ono jest lżejsze, ono jest znacznie takie prostsze, dlatego że ono idzie na przełęcz, a nie idzie bezpośrednio na wierzchołek. Po drodze, po prawej stronie miałem przyjemność zobaczyć sarnę albo samicę, nie, raczej to była samica sarny. I co? I zanim zdążyłem wyciągnąć kamerę, no to zdążyła już uciec, prawda? Więc nie dałem rady jej tutaj w żaden sposób uwiecznić, więc musicie mi wierzyć, że miałem takie fajne spotkanie. Pieprzę zaraz. But jest Pod spodem. I to jest, proszę Państwa, najpiękniejsze. Kiedy już się kończy trasę, czy też idzie się w dół, czuje człowiek, że za chwilę będzie kończył trasę, to jest właśnie najpiękniejsze. Kiedy ma świadomość, ile zrobił, ile osiągnął i teraz sobie na spokojnie może się delektować właśnie tym pięknem przyrody naokoło. Na spokojnie, bezstresowo schodzimy sobie w dół. No i proszę Państwa, w tym miejscu robimy kółko. Dosłownie kółko robimy. Popatrzcie. Tutaj jak ten znak, szlak zielony. Tym szlakiem zielonym szliśmy bezpośrednio na Ciecień. Potem szlakiem niebieskim, właśnie tym garbem, na tą przełęcz pod Księżą Górą. I tu teraz szlakiem żółtym z powrotem na dół do Wiśniowej. Także widzimy jeszcze, są nawet moje ślady. Dzisiaj stawiane kroki parę godzin temu, bo wiem, proszę Państwa, piękna sprawa. Pewnie jest gdzieś koło 11:30, czyli można powiedzieć, że niecałe 3 godziny temu stawiałem kroki, idąc w drugą stronę. A teraz z doświadczeniem zdobycia szczytu schodzę sobie na dół. I proszę Państwa, wróciliśmy na parking Wiśniowej, zrobiliśmy pętlę. Próbuję zagłuszyć księdza, który naprawdę niezły ma wokal, jeśli chodzi o kazanie. Nie jest to łatwe pewnie. Proszę Państwa, zrobiliśmy około 7 km, 8. Zmieściliśmy się w czasie 3 godzin, mimo że dla Was nagrywałem i ten film, i tego wcześniejszego shorta, którego widzieliście. Także piękna sprawa. No i co? Byliśmy razem w pięknej trasie i widzimy się w kolejnych. A dla Was nagrywał, opowiadał, pokazywał i bawił się z wielkim uśmiechem podróżnik iti. Na razie. No a po takiej cudownej, ciężkiej trasie musi wlecieć
Oczywiście Shake Gaminate Hydration.
Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.